Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć Rozporządzenie Ministra Finansów i Gospodarki punkt pierwszy z dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie wykazu gmin, którym przysługuje część rekompensująca subwencji ogólnej za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty na podstawie artykułu dziesięć ustawy siedem ustawy z dnia drugiego października dwa tysiące trzeciego roku o zmianie ustawy o specjalnych strefach ekonomicznych i niektórych ustaw Dziennik Ustaw Pozycja Spójrz S. Punkt drugi zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy ustala się wykaz gmin, którym przysługuje część rekompensująca subwencji ogólnej za rok, które w roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym czwartym nie uzyskały dochodów na skutek zwolnienia przedsiębiorców, o których mowa w artykułu dziesięć ustawy jeden ustawy z dnia drugiego października dwa tysiące trzeciego roku o zmianie ustawy o specjalnych strefach ekonomicznych i niektórych ustaw z podatku od niemyślnik ruchomości, stanowiący załącznik do rozporządzenia. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Finansów i Gospodarki. Jaros punkt pierwszy Minister Finansów i Gospodarki kieruje działem administracji rządowej myślnik gospodarka na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu cztery rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Finansów i Gospodarki Dziennik Ustaw Pozycja punkt siódmy. Punkt drugi Zmiany wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden i z dwa tysiące piątego roku. Pozycja z dwa tysiące szóstego roku. Pozycja z dwa tysiące trzynastego roku. Pozycja tysiąc sześćset czterdzieści sześć oraz z dwa tysiące czternastego roku. Pozycja punkt czwarty Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć Załącznik do rozporządzenia Ministra Finansów i Gospodarki z dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw Pozycja punkt szósty wykaz gmin, którym przysługuje część rekompensująca subwencji ogólnej za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty Województwo dolnośląskie punkt pierwszy Kłodzko. Punkt drugi Legnica. Punkt trzeci Wałbrzych. Województwo śląskie punkt pierwszy Gliwice. Punkt drugi Tychy.